Cześć, z tej strony Jan Kiliński, witajcie na kanale Dirt It More. Dzisiaj zapraszam was na śnieżną i bajkową wycieczkę na tym potworze od Noxa. Kilka dni temu zadzwonił do mnie nowy dystrybutor Noxa i mówi: Janek, chcesz nowy rower do testów? Ja mówię, jaki? On mówi e-bike. Ja mówię, okej, e-bike, ale jaki e-bike? Super Enduro. Dobra, biorę. I pach, przyjechały. Lekkość. Warunki zdecydowanie nie są najlepsze na rower, ale podobno na e-bike'u jest łatwo i przyjemnie, więc ruszamy. Dzisiaj znowu ruszam spod domu, tylko pojadę w drugą stronę. Ubrałem się cieplutko i na razie jest cieplutko. Pierwszy przystanek Góra Żar. Pierwszy szczyt, Góra Żar, to w zasadzie dopiero początek, ale już pierwsze wrażenie. Po pierwsze, silnik jest dość głośny, głośniejszy na pewno od Brose i od Shimano E P osiem, ale za to jest zdecydowanie najmocniejszy. Jak włączyłem, włączyłem boosta na początku, to poczułem, że jest dużo mocniejszy niż poprzednie silniki, ale na pewno jest też dużo głośniejszy i to nawet przy mniej boostowych e, programach. Jeżeli chodzi o dzisiejszą wycieczkę, to zjadę tam do doliny, przejadę sobie obok jeziora i mam zamiar zaliczyć całe te szczyty. Więc naprawdę ambitnie, a czasu nie zostało mi zbyt du- dużo, bo mam jakieś na to trzy godzinki. Ruszamy. Ślisko, ślisko. Jak myślicie, że ja tędy jechałem kiedyś, dobrze wiem, gdzie jadę, to nie. Ale ogólnie wiem, jak to jest nachylony teren i w którym kierunku powinienem się kierować. Najgorzej jest z rękami na zjeździe, co prawda mam rękawiczki zimowe, ale jak jedziemy dużo w dół i naprawdę przewiewa wam ciągle, ech, to chyba nie ma mocnych. Czy ten szlak zejdzie do tamy, tam do elektrowni?
Tutaj na dół.
Tak, to mi się właśnie...
Nie do elektrowni.
Nie, do...
Na zaporę.
Tak, no tak, dokładnie. To też elektrownia taka. No to jest zespół elektrowni. Uuu, wymroziło mi paluszki. Moje paluszki. O, pobrudziliście się. Wytrę wam buzię. Pierwszy zjazd za mną i od razu pierwsze słowa odnośnie zjazdu. Pierwsza sprawa, zawieszenie na zjeździe mega. To, że ten silnik jest na dole ciężki, to normalnie czułem się, że mogłem jechać dużo, dużo szybciej, ale bałem się, że po prostu gdzieś wypadnę z trasy, bo pierwszy raz zjeżdżałem tym szlakiem. Druga rzecz, hamulce, bo to też może być ciekawa sprawa. M T siedem, pierwszy raz na nich jeździłem i też na pewno nie są gorsze niż moje Hejsy. W każdym momencie mogłem docisnąć, dohamować, cały czas czułem ten hamulec, więc pod tym względem na tym zjeździe było miodzio.
Dojechałem do zapory w Porąbce. Okazało się, że tam gdzie zjechałem, zjechałem troszeczkę za wcześnie, bo nie jechałem tą górą, tylko zjechałem tam niżej. No i było kawałek takiego asfaltowego dojazdu. Zawsze zjeżdżałem tędy, ale za to tam jak będę jechał, to już na pewno będę jechał tam, gdzie jechałem wcześniej. I specjalnie wybrałem to miejsce, bo to był podjazd, gdzie jechałem na analogu, gdzie połowę wpychałem, gdzie było ciężko na sucho, więc zobaczymy, czy jak będzie w śniegu i ślisko i pod górę i ciężko, to czy tak samo dam radę. Na początek asfalcik, ale to tylko chwila, trzeba dojechać tam, tam wysoko na górę, a asfalt niedługo się skończy. No i powoli dojechałem do miejsca, gdzie jak widzicie już wszędzie śnieg. Najgorsze, że nie ma żadnych ślad kół ani ludzi. I już niestety, ale zaczyna się podjazd już taki konkretniejszy. Myślę, że tutaj będziemy mieli po kilkanaście do nawet dwudziestu stopni nachylenia. Nie no, tak jak tutaj to w ogóle nie ma szans podjechać. A, to jest właśnie ta sytuacja, kiedy e-bike męczy bardziej niż zwykły rower. No, to zdecydowanie było trudne. No oczywiście nie widać, wygląda jak zwykła droga, ale było ciężko. A wygląda na to, że wcale nie będzie lżej. A czym będziemy wyżej, tym śniegu będzie więcej. Jadę, jadę. <laughs> Nie jest to idealny teren. Uuu. Jadę. Jadę na buście. Jadę prawie na buście. O, jest łagodnie, dobra. Uff. No i pyk, dojechałem do asfaltu, który prowadzi właśnie na Hrobaczą Łączkę. Zobaczcie, jak jest lód. Wy nie widzicie, ale Audi siedzi w rowie, jeśli tylko się kręci przednie koło, bo ma napęd na przód, a nie na cztery koła. Dobra, zobaczymy, czy ja nie będę się ślizgał z napędem samo na tylne. Oj pyk, lecimy pod górę. Audi się ślizgało, Nox się nie ślizga. Ho, ho, ho. Ale są porty do ładowania. Może być Tymbark. Kartą zapłacę?
Tylko gotóweczkę. To na ten numer telefonu wpisz tylko w nazwie Marek, y, kwotę i tam jest po lewej stronie twój numer.
Z Chrobaczej Łączki ruszyłem w kierunku Gajków. Po tym ciężkim podjeździe warto powiedzieć dwa słowa o samym silniku. W Noxie Hybrydzie mamy silnik Sachsa. Tak, to ten Sachs kojarzony z częściami samochodowymi. Robi też silniki do e-bike'ów i co ciekawe, że ciągle mieszcząc się w klasie dwustu pięćdziesięciu watów, mamy silnik, który generuje moment sto dwanaście niutonometrów, czyli najmocniejszy silnik w tej klasie na rynku. No i tak szczytami dojechałem aż do Gajków. Tutaj pojadę już takim typowym O S M Enduro, trasą tajną. Eee, jeżeli mocno wszukacie się w Stravę, to może znajdziecie, ale myślę, że to wcale nie będzie takie łatwe, więc mam nadzieję, że zarządcy tej trasy nie będą mieli mi za złe. To, co jest fajne, to na trasie widzę, że jechała tylko jedna osoba, jest jeden ślad, jest dużo śniegu, więc będzie bardzo fajnie i będę, myślę, miał super okoliczności, żeby zobaczyć, jak ten rower radzi sobie w terenie. Warunki do testowania zjazdu może nie były idealne, pod niskim śniegiem było dosyć dużo lodu i oblodzonych korzeni, no ale to nie jest wymówka, w każdych warunkach trzeba jeździć, a naprawdę na tym rowerze zjeżdżało mi się bardzo, bardzo dobrze. Czułem się jak w takiej stabilnej zjazdówce, bez problemu w zasadzie też skręcałam, było spoko. Rower mi odjechał, ale to jest właśnie powód, dla którego nie cierpię jeździć plecakiem. Plecak podbija mi kask, kask podbija mi okulary w dół i spada mi trochę kontrola. Dlatego w zasadzie jeżdżę już tylko i wyłącznie w nerce. Plecak zakładam tylko z konieczności. Ja dzisiaj zabrałem ze sobą i aparat, i drona, i po prostu plecak musiałem ze sobą zabrać. Wróćmy do roweru, wróćmy do zawieszenia. E, ogólnie to z e-bike'iem jest tak, że przez to, że jest ciężki, to zawieszenie zaczyna działać nie tylko pod wagą ridera, ale już pod wagą e, samego roweru. I dlatego ogólnie w e-bike'ach mamy takie wrażenie, że zawieszenie działa super, a w połączeniu z tym, że mamy tutaj zawieszenie naprawdę na wysokim poziomie, ta praca jest ekstra i niczego nie brakuje. Zobaczcie na to. Góra lodu. Dobra. Kolejną rzeczą, która mnie pozytywnie zaskoczyła, to były opony. O tym opowiem troszeczkę więcej, ale teraz Wam powiem, że jechałem na około dwóch atmosferach. Jak widzicie, warunki są takie, że powinienem jeździć poniżej jednej atmosfery, a ciągle trzymam naprawdę fajną trakcję i w zakrętach, i przy hamowaniu, więc to była rzecz, która mnie naprawdę zaskoczyła. Oczywiście czym byłem niżej, tym śniegu było mniej. Ciekawy byłem jednak, jak będzie na ściankach, ponieważ na końcu tej trasy jest sekcja ścianek i szczerze mówiąc troszeczkę się bałem, że będą jakieś tam bardziej oblodzone korzenie, kamienie, ale jak się okazało, wcale nie było tak źle.
Po zjechaniu praktycznie do Bielska czekał mnie powrót na przełęcz Przegibek. Dobra, mam dychę, to muszę bardzo rozsądnie ją wydać. O, takie naprawdę potężna ta porcja, dziękuję bardzo. Szlak na Magurkę jak zwykle miał obłożenia w galerii handlowej. Nadeszła chwila, która jak się spodziewałem może nadejść. Czyli skończyła się bateria. Mamy dwadzieścia cztery i pół kilometra i ponad tysiąc trzysta metrów w pionie. dziewięćdziesiąt pięć procent trasy to był śnieg w górę i w dół. Ech, może pięć procent jakiś asfalt i bardziej ubita droga. Więc ogólnie uważam, że wynik jest całkiem niezły. Gorzej, że jestem daleko od domu. Wpycham na Magurkę, zjadę w kierunku e, domu, ale już dalej chyba przyjedzie po mnie Magda, bo jakbym miał jeszcze z trzysta metrów w pionie zaliczyć na ten pod górę bez baterii, to, to dziękuję bardzo.
No halo, gdzie jesteś?
No, jestem na Magurce i wszystko było super, ale rozładowała mi się bateria.
<laughs> I co teraz?
Wiesz co, byś podjechała do mnie gdzieś do Czernichowa, bo albo wjadę, zjadę w Międzybrodziu Bialskim, albo w Czernichowie właśnie. I zobaczymy.
No dobra, ale to ja już mam jechać?
Nie, nie, wiesz co, jeszcze jakieś pół godzinki i, i gdzieś tam się pojawię. Będę, będę dawał ci znać.
Dobra, a masz telefon naładowany?
Mam naładowany, tak, tym razem mam. No, dobra, pa.
Dobra, to pa.
Mamy chwilę i dlatego wam powiem troszeczkę o rowerze. Nie będę mówił teraz konkretnie o elementach typowo e-bike'owych, które są w rowerze, e, bardziej o kompletnie rowerze. No na pewno jest to rower już taki typu super enduro, czyli ogólnie założenie roweru super enduro jest takie, żeby sobie wjechać na górę jako taką i naprawdę bardzo fajnie zjeżdżać. Ten rower pod górę jedzie szybko, szybko zużywa też baterię jadąc pod górę szybko, e, ale zjeżdża naprawdę ekstra. Czuć, że to jest rower prawie że zjazdowy na zjazdach i kurczę, no naprawdę czułem się mega pewnie, znowu jak z e-bike'iem, czyli jeżeli czyli jest on ciężki, więc takie bardzo szybkie myczki, bardzo szybkie odbijanie się pomiędzy zakrętami jest troszeczkę trudniejsze, ale za to wszystkie takie bardziej proste, wszystkie ścianki, wszystkie większe nierówności, no zdecydowanie pochłania lepiej niż typowy rower. Jeżeli chodzi o komponenty, jakie tu są, bo na pewno by dużo osób chciało się dowiedzieć, jaka jest moja opinia, czyli tak, hamulce Magura M T siedem, pierwszy raz jeździłem, bardzo, bardzo fajne. Tak jak powiedziałem już wcześniej, na poziomie Hayesów, na których jeżdżę i naprawdę nie dziwię się, że dużo osób je poleca, że na dużo osób na nich jeździ, bo naprawdę są super.
Kolejna rzecz, damper, mamy tutaj D H X dwa jeszcze zeszłoroczną, z lekką sprężyną i tu znowu moim zdaniem to działa naprawdę super, rower jest super przyklejony i naprawdę uważam, że damper sprężynowy w terenie jest dużo lepszy niż damper powietrzny, jeżeli komuś zależy na tym, żeby rower w terenie miał super trakcję. Jeśli chodzi o widelec, tutaj jest e, Lyrik Select, to jest jeszcze z tym poprzednim Chargerem. No i powiem wam, że ten widelec jest prze-, przeserwisowany i naprawdę działa świetnie. Nie mogę powiedzieć, że czegoś mu brakuje, jakoś nie przelatuje przez skok, naprawdę w takich warunkach, jakich jeżdżę teraz, to było ekstra. Wspomnę o tym, że mam tu Continentale Barony i to są opony, na których nigdy wcześniej nie jeździłem. Ogólnie trochę jestem przerażony, bo jest na dętkach, a ja już mam jakąś taką fobię jeżdżenia na dętkach, że się boję, że zaraz złapię kapcie, będę się musiał z tym babrać. Ale to, co jest naprawdę super, to ta opona ma troszeczkę inną konstrukcję niż opony, na których jeździłem wcześniej, bo nie ma nacinanych klocków. Przez to ten klocek jest troszeczkę twardszy i okazuje się, że to rozwiązanie w takich warunkach jak dzisiaj jest super, bo ten klocek w ogóle się nie ugina, a bardzo mocno się wrzyna i jest dosyć rzadki, dlatego szybko się oczyszcza bieżnik i muszę sobie spróbować te opony w sezonie, bo myślę, że to jest naprawdę dosyć ciekawa opona, szczególnie dla mojego typu jazdy. No i myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o takie ogólne wrażenie z części roweru. Na pewno rower super enduro, na pewno rower dla kogoś, e, kto może mniej kieruje się na takie touringi po górach, a bardziej jest nastawiony na to, żeby zrobić kilka lapsów na jakichś cięższych szlakach. Muszę się śpieszyć, żeby Magda za długo nie czekała, a przede mną jeszcze spore, spore wepchnięcie pod górę. Dobra, mamy sto metrów w górę na e-bike'u bez baterii po śniegu i było naprawdę ciężko. Zresztą zobaczymy zaraz na wykres e, pulsu, jaki miałem, bo prędkość była bardzo mała, a puls był bardzo wysoki. Dojechałem na Czupel, dziewięćset trzydzieści trzy metry, jest naprawdę bardzo pięknie, zresztą zobaczcie. E, co do samej baterii, tego, że się wyładowała, to wam powiem, że na przykład GoPro teraz włożyłem piątą baterię, bo padają po prostu jak mrówki, bo niestety ta temperatura robi z bateriami to, co robi, czyli trzeba drillować pod górę bez baterii w e-bike'u. No i wyjechałem pod Groszkiem. Łącznie zrobiłem trzydzieści jeden kilometrów, tysiąc sześćset metrów w pionie. Zresztą wszystkie moje aktywności możecie śledzić, followując mnie na Stravie. No i co? I to by było na tyle. Jeżeli chodzi o moją wycieczkę, jak zwykle, jak jadę sam, to zawsze się wpakuję w jakieś mocniejsze przygody. Na szczęście Magda zaraz przejedzie i wracam do domu. Zobacz Magda, ostatnio ja przyjechałem po ciebie, teraz ty po mnie. Się wyrównało.
Ale ma, mamy szczęście, co? W życiu.
No. <laughs>